Hejka kochani, witam w pierwszym makijażu w nowym roku. Zaczynamy od bazy z Wibo Keep It Perfect Primer. Nakładam ją w strategiczne miejsca, czyli przede wszystkim w strefę T, która lubi mi się przetłuszczać. Podkład, który jak widzicie wylał mi się trochę w szufladzie, był niedokręcony niestety. Jest to podkład również z tej samej serii Wibo. Bardzo ładnie kryje, ładnie się utrzymuje. Niemniej jednak dla mnie jest to podkład na takie większe wyjścia, nie na co dzień. Na co dzień on jest troszkę za mocny. Nie nakładam go oczywiście pod oczy i tutaj właśnie <laughs> wyglądam trochę jak wampir. No, odwalało mi nieco, przyznaję. Pod oczy nałożymy mój ulubieniec, czyli Catrice Liquid Camouflage, aktualnie w odcieniu 007. Niezmiennie chyba cały rok naprawdę go używam na przemian z L'Oreal Infallible. To wszystko przypudrujemy pudrem z Nam, ale tylko w strefie T i pod oczami, ponieważ na boki twarzy nałożymy rozświetlająco kryjący puder z Paese, który polecała Maxineczka i przyznaję jej rację, on przebosko wygląda po prostu na skórze, daje jej taki piękny, zdrowy glow, nieprzesadzony. Tak jakby naturalna skóra sobie lśniła. Na usta nakładam sobie olejek z Action, a na powieki bazę P. Louise. No i przechodzimy do mojego prezentu spod choinki, czyli Wibo Doll Box. Paletka, która bardzo mi się spodobała i pytano mnie, co bym chciała pod choinkę, więc stwierdziłam, że tą paletkę. Szczególnie podoba mi się taki koralowy odcień, którego dziś też będziemy używać. Na razie używamy cielistego, jak zwykle zaczynając makijaż. Przechodzimy do takiego bardziej, on tutaj tak bardzo blado wypadł jak beżowy, a w rzeczywistości jest to taki bladziutki pomarańcz, jak widzicie teraz właśnie. I budujemy sobie nim zewnętrzny kącik i załamanie oraz delikatnie ponad załamaniem. Teraz przechodzimy właśnie do mojego ulubionego koloru, czyli takiego neonowego, koralowego odcienia. No piękny jest, bardzo mi się spodobał. Nakładamy go w dość dużej ilości, ale na puchaty pędzelek i od razu rozcieramy. Teraz jeszcze docieramy granice takim czystym, wielgachnym pędzelkiem. Przyszedł czas na błysk i będę używała tego jaśniejszego. On ma w sobie takie cudowne drobinki iskrzące i on właściwie tej bazy kolorystycznej w sobie ma mało, więcej ma błysku i tych drobinek właśnie. I to mi się też w nim podoba, bo jakby nie przeważa tego makijażu, a jednak coś gdzieś tam iskrzy. Nakładam go i w wewnętrzny kącik, i aż do tej granicy z tym koralowym cieniem.
Teraz oczywiście zacieram wszystko. No moim zdaniem, jak zwykle, robi robotę. Ten makijaż będzie taki raczej prosty, niepozorny, ale myślę, że bardzo efektowny. Przechodzimy do takiego odcienia. W rzeczywistości to jest bardziej bordo. Tutaj w kamerze nie wiem dlaczego w tej paletce wyglądał na wrzosowy, ale na oku już widzicie, że to jest właśnie takie ciemniejsze bordo, żeby nieco przyciemnić dolną powiekę. Nakładam go na 3/4 dolnej powieki, bo w wewnętrzny kącik pójdzie jeszcze dodatkowo ten właśnie błyszczący cień, który nakładałyśmy też na całą górną powiekę. Oczywiście łączę oba kolory. Poprawiam, dokładam. Wiecie, że błysku u mnie nigdy dosyć. Rozcieram sobie jeszcze. I żeby nieco przyciemnić tak 1/3 tej dolnej powieki, nakładam właśnie jeszcze taką oberżynę, taki zgaszony fiolet. To już jest błysk, ale wiedziałam, że on mi tutaj nieco doda pikanterii, aczkolwiek nie będzie za ciemny. Jeszcze ostatnie poprawki, których nigdy dość. Wiecie, że ja wobec siebie jestem bardzo krytyczna i zawsze gdzieś coś mi nie pasuje. Tuszujemy rzęsy maskarą z Gosha i przechodzimy do konturowania. Tutaj mam nowość, czyli bronzer z Nam w odcieniu Warm Nude. I pierwszy raz go tutaj z Wami używałam. Muszę przyznać, że całkiem fajnie mi się sprawdził. Ładnie się rozcierał, ładny kolor, bo te inne mi się wydawały albo za ciepłe, albo za chłodne, albo za ciemne. Z tego, co tam na testerach próbowałam. Natomiast ten no, jest bardzo podobny do tego z Wibo. Napiszę Wam na dole, którego. Tego, którego cały czas... O, Beach Cruiser, którego cały czas używam. Rozświetlacz również pochodzi z firmy Nam. I muszę Wam przyznać, że sam rozświetlacz jest bardzo ładny. Natomiast kiedy najechałam nim trochę na ten bronzer, to w połączeniu wyszedł taki siny odcień, co niekoniecznie mi się spodobało. Będę go próbowała jeszcze z innymi bronzerami po prostu. Zaraz będę próbowała to jeszcze gdzieś tam porozcierać, ale to połączenie nie do końca mi odpowiada. Róż będzie pochodził również z firmy Wibo, z tej serii Doll. Jego kupiłam gdzieś na początku grudnia, ale jeszcze nie miałam okazji używać. Macałam go tylko, brzydko mówiąc, i wiem, że jest dość mocno napigmentowany, więc podeszłam tak, wiecie, jak pies do jeża, takim małym pędzelkiem, żeby nie przesadzić. No i myślę, że fajny efekt udało mi się osiągnąć. Ma przepiękny kolor, z tym myślę, że się zgodzicie. Rozcieram go delikatnie, nie chciałam, żeby on tutaj dominował, ale chciałam, żeby dawał fajny akcent i bardzo mi się podoba.
Teraz czas na usta i tutaj będziemy używać koloru z Eveline Oh My Kiss w kolorze 03. I troszeczkę go nałożyłam ze sztyftu, a resztę roztarłam palcem, żeby nie był aż tak intensywny. Następnie nałożymy na niego ten sam olejko błyszczyk z Action, który nakładałyśmy w trakcie filmu. O właśnie, chciałam, żeby ten look był taki soczysty. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Dajcie znać, czy lubicie takie makijaże. Trochę wyszło monochromatycznie, trochę z błyskiem, ale myślę, że finalnie całkiem świeżo i fajnie. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!